Magiczne podróże Lili i Trola Fiołka. Odcinek 2. Nocny ogród i spadające gwiazdy. Po pierwszej wspaniałej przygodzie w Krainie Barw Lili nie mogła się doczekać kolejnego spotkania z Fiołkiem. Każdego wieczoru, siedząc na łóżku i czesząc swoje fioletowe warkoczyki, spoglądała w lustro z nadzieją. I rzeczywiście, trzeciej nocy po ich pierwszym spotkaniu, lustro zaczęło delikatnie migotać znajomym, tęczowym blaskiem. Fiołek, szepnęła radośnie, gdy z tafli wyłonił się jej maleńki przyjaciel z motylimi skrzydełkami. Witaj ponownie, Lili, zaćwierkał Fiołek, wykonując w powietrzu elegancki łuk. Mam dla ciebie niespodziankę. Dzisiejszej nocy zabiorę cię do jednego z najpiękniejszych miejsc w całej krainie barw, Nocnego Ogrodu. Nocnego Ogrodu? Powtórzyła Lili z ciekawością. To brzmi bardzo tajemniczo. Och, to miejsce jest naprawdę magiczne. Fiołek podskoczył z podekscytowania, a jego skrzydełka zaiskrzyły się wszystkimi kolorami tęczy. To jedyne miejsce we wszechświecie, gdzie gwiazdy spadają na ziemię i zamieniają się w żywe świetliki. Lili szeroko otworzyła oczy ze zdumienia. Gwiazdy stają się świetlikami? To niemożliwe. W krainie barw wszystko jest możliwe. Zaśmiał się Fiołek. Chodź, pokażę ci. Ale pamiętaj, w nocnym ogrodzie musimy być bardzo cicho, żeby nie przestraszyć spadających gwiazd. Lili wzięła Fiołka na rękę i podeszła do lustra. Tym razem przejście było jeszcze łatwiejsze niż za pierwszym razem. Lustro rozfalowało się jak srebrna woda, a ona wkroczyła pewnie w magiczny tunel świateł. Gdy dotarli na miejsce, Lili zatrzymała się zaskoczona. Stali na skraju ogrodu, który wyglądał zupełnie inaczej niż wszystko, co dotychczas widziała. Było ciemno, ale nie straszna ciemność. Przeciwnie, wszystko wokół miękko świeciło delikatnym, srebrzystym blaskiem. Ogród był pełen niezwykłych roślin, które lśniły jak drogocenne kamienie. Wysokie drzewa miały liście w odcieniach srebra i błękitu, które szumiały melodyjnie na lekkim nocnym wietrze. Między nimi rosły kwiaty przypominające wielkie kielichy, z których sączyło się miękkie, perłowe światło. Ale najwspanialsze było to, co działo się nad ich głowami.
Po ciemnym, aksamitnym niebie przelatywały prawdziwe gwiazdy. Nie tak daleko jak zwykle, lecz tuż nad koronami drzew. Poruszały się powoli i majestatycznie, zostawiając za sobą ślady błyszczącego pyłu. Spójrz, szepnął Fiołek, wskazując na jedną z gwiazd, która zaczęła opadać ku ziemi. Lili obserwowała z zapartym tchem, jak gwiazda powoli leciała w dół, świecąc coraz jaśniej. Gdy dotknęła ziemi koło wielkiego, srebrnego kwiatu, nagle zamieniła się w malutką, świecącą kulkę, która zatańczyła w powietrzu. To świetlik! Wyszeptała zachwycona Lili. Dokładnie, potwierdził Fiołek. Każda gwiazda, która spada w nocnym ogrodzie, zamienia się w świetlika. Potem żyje tutaj przez cały rok, oświetlając ogród, aż w końcu wraca na niebo jako nowa gwiazda. Gdy tak stali i podziwiały magiczne widowisko, usłyszeli cichy, smutny płacz dobiegający z głębi ogrodu. Ktoś płacze, powiedziała Lili z troską. Powinniśmy sprawdzić, co się dzieje. Poszli ostrożnie w kierunku odgłosu, starając się nie hałasować. Między wysokimi, srebrnymi trawami znaleźli małego świetlika, który siedział na liściu wielkiej paproci i smutno migał bardzo słabym światełkiem. Cześć, mały przyjacielu, odezwała się łagodnie Lili, kucając obok świetlika. Jestem Lili, a to jest Fiołek. Dlaczego jesteś taki smutny? Świetlik podniósł główkę i spojrzał na nich dużymi, błyszczącymi oczkami. Był nie większy od palca Lili, miał przezroczyste skrzydełka i ciałko, które miękko świeciło złotym blaskiem. Nazywam się Hugo, powiedział cienkim, dzwoneczkowatym głosem. I jestem bardzo zagubiony. Spadłem z nieba 3 dni temu, ale nie mogę znaleźć swojej rodziny świetlików. Rodziny świetlików? Zapytał Fiołek, drapiąc się po główce. Ale przecież świetliki rodzą się z pojedynczych gwiazd. To prawda, wyjaśnił Hugo, ocierając maleńką łezkę, która błyszczała jak diament. Ale czasami, gdy na niebie jest szczególnie jasna konstelacja, cała grupa gwiazd spada razem i staje się rodziną świetlików. Moja mama Stella, tata Błysk i moja siostra Iskierka spadli ze mną, ale gdy się obudziłem, już ich nie było. Lili poczuła, jak ściska jej się serce. Mały Hugo wyglądał tak samotnie i przestraszony. Nie martw się, Hugo, powiedziała zdecydowanie. Pomożemy ci znaleźć twoją rodzinę. Prawda, Fiołku? Oczywiście, zawołał energicznie Fiołek. W krainie barw nikt nie zostaje sam. Ale musisz nam pomóc, Hugo. Czy pamiętasz coś szczególnego o miejscu, gdzie się ostatnio widzieliście? Hugo zamyślił się, a jego światełko zamigotało intensywniej. Pamiętam, Pamiętam, że mama mówiła coś o srebrnym kwiecie snów. Mówiła, że to najpiękniejsze miejsce w całym nocnym ogrodzie, gdzie świetliki mogą odpocząć i nabrać sił. Srebrny kwiat snów, wykrzyknął Fiołek. Znam to miejsce, ale znajduje się w samym sercu ogrodu, dość daleko stąd. Będziemy musieli podążać śladami świetlnego pyłu. Śladami świetlnego pyłu? Zapytała Lili. Każdy świetlik zostawia za sobą niewidoczny dla zwykłych oczu ślad magicznego pyłu, wyjaśnił Fiołek, ale ja potrafię go zobaczyć. Musimy tylko znaleźć miejsce, gdzie twoja rodzina była ostatnio, Hugo. Mały świetlik wskazał kierunek, w którym leciał, gdy się gubił. Fiołek zamrugał mocno oczkami, które nagle zaświeciły jak małe latarki i zaczął się rozglądać uważnie po ziemi i roślinach. Tak, widzę, zawołał po chwili. Tutaj są ślady. Trzy różne ścieżki świetlnego pyłu prowadzą w tamtą stronę. Wyruszyli w kierunku wskazanym przez Fiołka. Lili niosła Hugo na dłoni, żeby mały świetlik nie zmęczył się lataniem, a Fiołek prowadził ich, śledząc niewidoczne ślady. Szli przez magiczny ogród, mijając coraz piękniejsze i dziwniejsze rośliny. Widzieli krzewy o liściach jak ze szkła, które brzęczały melodyjnie na wietrze, fontanny świecącej wody, która biła prosto z ziemi i tajemnicze groty pokryte błyszczącymi kryształami. W pewnym momencie ślady świetlnego pyłu zaczęły się rozchodzić w trzy różne strony. Och nie, westchnął Fiołek. Tutaj się rozdzielili. Każdy poszedł w inną stronę. Hugo posmutniał jeszcze bardziej, a jego światełko prawie zgasło. To znaczy, że nigdy ich już nie znajdę? Zapytał drżącym głosem. Nie, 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 powiedziała szybko Lili. Na pewno jest jakiś sposób, żeby ich wszystkich znaleźć jednocześnie. Zastanówmy się. Usiedli na miękkiej, srebrzystej trawie i myśleli intensywnie. Nagle Fiołek podskoczył. Mam pomysł. Hugo, czy twoja rodzina zna jakąś szczególną piosenkę? Coś, co śpiewaliście razem na niebie? Tak. Hugo od razu rozbłysł jaśniej. Mamy naszą rodzinną piosenkę o świetle gwiazd. Śpiewamy ją zawsze, gdy chcemy się odnaleźć. Doskonale, ucieszył się Fiołek. W nocnym ogrodzie dźwięki niosą się bardzo daleko. Jeśli zaśpiewamy wystarczająco głośno, twoja rodzina na pewno nas usłyszy. Ale ja nie znam słów, zmartwił się Hugo. Nieważne, powiedziała Lili z entuzjazmem. Ty śpiewaj swoją piosenkę, a my będziemy ci wtórować i pomagać głosem. Razem na pewno będziemy słyszalni w całym ogrodzie. Hugo skinął główką i wzniósł się w powietrze.
Jego światełko zaczęło pulsować w rytmie melodii, a on zaczął śpiewać wysokim, czystym głosikiem. Świecące gwiazdy na niebie błyszczą, swoje światełka nam cicho szepczą. Mama, tata, siostrzyczko mała, gdzie wasza lampa świetlana? Halo, halo, czy mnie słyszycie? W nocnym ogrodzie, w ciemnościach błądzicie. Lili i Fiołek od razu podchwycili melodię. Lili śpiewała swoim czystym, dziecięcym głosem, a Fiołek dodawał wysokie, dzwoneczkowate dźwięki. Ich głosy harmonijnie łączyły się z piosenką Hugo, tworząc piękną, magiczną melodię, która niosła się echem po całym ogrodzie. Nagle z trzech różnych kierunków usłyszeli odpowiedź. Trzy inne głoski świetlików śpiewały tę samą piosenkę. To oni! Wykrzyknął Hugo, a jego światełko zabłysło tak jasno, że przez chwilę był jak mała gwiazda. To moja rodzina. Z trzech stron ogrodu nadleciały świetliki. Większy z mocnym, złotym światłem, tata Błysk, drugi o delikatnym, srebrnym blasku, mama Stella i maleńki, różowy świetlik, siostra Iskierka, migając z radości. Hugo! Zawołali wszyscy jednocześnie i rzucili się do niego, tworząc migającą kulę światła w objęciach. Szukaliśmy cię wszędzie, powiedziała mama Stella, przytulając syna. Baliśmy się, że coś ci się stało, dodał tata Błysk. Brakowało mi cię, pisnęła mała Iskierka. Wszystko w porządku dzięki moim nowym przyjaciołom, powiedział Hugo, wskazując na Lili i Fiołka. To Lili i Fiołek. Pomogli mi was odnaleźć. Rodzina świetlików podleciała do ratowników Hugo. I jak możemy wam podziękować? Zapytała mama Stella. Nie musicie, uśmiechnęła się Lili. Po prostu, po to są przyjaciele, żeby sobie pomagać. Ale mamy dla was prezent, zawołał tata Błysk. Pokażemy wam najpiękniejsze miejsce w nocnym ogrodzie. Srebrny kwiat snów. Rodzina świetlików poleciała przodem, a Lili i Fiołek podążyli za nimi. Dotarli do niewielkiej polany, w której środku rósł ogromny, wspaniały kwiat. Miał płatki jak ze srebra, które delikatnie falowały, choć nie było wiatru. W środku kwiatu kołysała się przezroczysta, perłowa woda, która wydawała z siebie najpiękniejsze dźwięki, jakby ktoś grał na szklanym dzwonku. To jest srebrny kwiat snów, wyjaśnił Hugo. W jego wnętrzu świetliki mogą odpocząć i nabrać sił do powrotu na niebo. A teraz, powiedziała mama Stella tajemniczo, możemy wam pokazać, co dzieje się, gdy cała rodzina świetlików tańczy razem. Wszystkie cztery świetliki wzbiły się w powietrze i zaczęły tańczyć wokół siebie w coraz szybszym tempie.
Ich światła zaczęły się łączyć, tworząc wspaniałą, świecącą spiralę kolorów. Gdy tańczyli, w powietrzu pojawiały się błyszczące gwiazdy, nieprawdziwe, ale stworzone z ich magii, które opadały jak deszcz światła na całą polanę. To najpiękniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałam, wyszeptała Lili, patrząc na taniec światła. W krainie barw najpiękniejsze rzeczy dzieją się wtedy, gdy ktoś odnajduje swoich bliskich, powiedział Fiołek mądrze. Taniec trwał kilka minut, po czym świetliki opadły łagodnie na płatki srebrnego kwiatu snów, zmęczone, ale szczęśliwe. Dziękujemy wam z całego serca, powiedział Hugo, podlatując do Lili. Bez was nigdy nie odnalazłbym mojej rodziny. A my nigdy nie zapomnimy waszej dobroci, dodała mama Stella. Jeśli kiedykolwiek będziecie w nocnym ogrodzie, zawsze znajdziecie tutaj przyjaciół, obiecał tata Błysk. I pamiętajcie, powiedziała mała Iskierka swoim pięknym głosikiem, nawet najmniejszy z nas może być ważny dla innych. Hugo to najmłodszy w naszej rodzinie, ale jego brak sprawił, że cały ogród stał się dla nas smutny. Po tych słowach Lili poczuła ciepło w sercu. Zrozumiała, że Iskierka ma rację. Każdy, nawet ten najmniejszy, jest ważny i cenny. Gdy przyszedł czas pożegnania, świetliki odprowadzili ich do lustra powrotów, które znajdowało się na skraju nocnego ogrodu. Do zobaczenia! Zawołał Hugo, migając na pożegnanie. Może kiedyś spotkamy się znowu na niebie, dodała Iskierka. Lili i Fiołek pomachali swoim nowym przyjaciołom i wstąpili w lustro. Podróż powrotna była spokojna i pełna ciepłych wspomnień. Gdy Lili znalazła się z powrotem w swoim pokoju, usiadła na łóżku i uśmiechnęła się do Fiołka. To była wspaniała przygoda, powiedziała. I nauczyłam się czegoś ważnego. Czego? Zapytał Fiołek, siadając blisko dłoni. Że każdy jest ważny, nawet jeśli wydaje się mały albo nieważny. Hugo był tylko jednym małym świetlikiem, ale jego rodzina nie mogła być szczęśliwa bez niego. Dokładnie, ucieszył się Fiołek. I że czasami pomaganie innym przynosi nam więcej radości niż cokolwiek innego. A także tego, że najpiękniejsze rzeczy dzieją się, gdy jesteśmy razem z tymi, których kochamy, dodała Lili, myśląc o tańcu świetlików. Fiołek skinął główką i posłał jej pocałunek ze swoich malutkich łapek, który zamienił się w błyszczący, złoty pyłek spadający jak deszcz gwiazd. Do zobaczenia w następnej przygodzie, powiedział, znikając w lustrze.
Lili położyła się do łóżka z uśmiechem na twarzy. Tej nocy śniły jej się tańczące świetliki, spadające gwiazdy i srebrny kwiat snów. A nad jej głową, za oknem, zwykłe gwiazdy na niebie zdawały się migać do niej przyjaźnie, jakby wiedziały o jej niezwykłej przygodzie. Drogie dzieci, historia Hugo i jego rodziny uczy nas czegoś bardzo ważnego. Każdy z nas jest wyjątkowy i cenny, bez względu na to, jak mały czy nieważny może się czasem czuć. Tak jak mały świetlik Hugo był niezbędny do szczęścia swojej rodziny, tak każde dziecko, każdy przyjaciel, każdy z nas ma swoją niepowtarzalną wartość. Pamiętaj, że nikt nie jest za mały, żeby mieć znaczenie. Twój uśmiech może rozjaśnić komuś dzień, twoja pomoc może rozwiązać czyjś problem, a twoja obecność może sprawić, że ktoś poczuje się mniej samotny. A gdy widzisz kogoś, kto potrzebuje pomocy, tak jak Hugo potrzebował odnalezienia rodziny, nie wahaj się wyciągnąć pomocną dłoń. Czasami najpiękniejsze przygody zaczynają się od prostego gestu dobroci. Koniec odcinka drugiego.